Do dryfu!
Jest do dryfu.
Jest do dryfu.
Prawy foka szot wybierz.
Prawy foka szot wybrany.
Cześć, witamy Was w ostatnim już odcinku poświęconym manewrowaniu jachtem żaglowym. Opowiemy Wam o stawaniu w dryf. Robi się to następująco. Zaczynamy tak, jakbyśmy robili zwrot przez sztag, tylko nie przerzucamy foka na drugą stronę, a wręcz wybieramy go jeszcze mocniej. Do dryfu.
Jest do dryfu.
Jest do dryfu.
Prawy foka szot wybierz. Grota dajemy na luz. Czekamy, aż jacht skręci i sprawdzamy, czy to wystarczy. Jeżeli mamy za dużą prędkość, jacht będzie starał się znowu przeciąć linię wiatru, prostujemy na chwilę ster w takiej pozycji, żeby fok pracował na wstecznym, a grot nie pracował i nie dawał nam napędu. Wtedy jacht wytraci prędkość do końca. Wychylamy ster jeszcze raz, jak najmocniej. Jeżeli mamy ciężki jacht taki jak ten i nie zadziałało, to robimy to jeszcze raz. I w końcu stoimy w dryfie. Jest to bardzo przydatny manewr, który pozwala nam odpocząć, ale na przykład jeżeli wypadnie człowiek za burtę, a nie mamy całej załogi gotowej do akcji, bo na przykład jest nocna wachta gdzieś na morzu, możemy stanąć w dryf, da nam to czas, żeby wszystkich obudzić, przygotować ludzi do akcji podjęcia człowieka za burtą, a nie odsuniemy się od człowieka zbyt daleko. Możemy też podejść do człowieka stojąc w dryfie, nazywa się to manewrem monachijskim, ale to zostawimy chyba na kolejny sezon. Co jest najważniejsze do zapamiętania? Fok pracuje na wstecznym, grot nie pracuje, płetwa sterowa wychylona jest na burtę nawietrzną. Dzięki temu fok spycha nam dziób z wiatrem. Jak zepchnie dziób z wiatrem, to grot na chwilę zapracuje. Jak grot zapracuje, ze względu na ustawienie płetwy sterowej, dziób pójdzie z powrotem do wiatru. I w ten sposób powoli opadamy. Nie stoimy idealnie w miejscu, ale praktycznie z prędkością jeden węzeł przesuwamy się mniej więcej tam. Narysujmy to. Żeby stać w dryfie, Musimy mieć wyluzowanego grota i foka działającego na wsteczny, czyli fok będzie gdzieś tutaj. I ster wyłożony na burtę nawietrzną. Kiedy grot działa, zadziała tutaj siła, grot jest większy od foka, popchnie nasz jacht do przodu. Ze względu na ustawienie płetwy sterowej, jacht ustawi się bardziej dziobem do wiatru, grot przestanie pracować, a fok dalej będzie na wstecznym. Czyli w tym momencie jedyna siła to jest ta działająca na foka i ona zepchnie nam dziób z wiatrem. Dalej mamy wychylony ster, więc ze względu na ustawienie płetwy sterowej i tą siłę nasz jacht skręci gdzieś tutaj. Znowu ustawi się bardziej rufą do wiatru. Grot złapie wiatr. Znowu przesuniemy się dziobem do wiatru i tak w kółko. W ten sposób jacht stoi w dryfie. Żeby stanąć w dryf, zamiast przeciągać foka na siłę na drugą stronę, najłatwiej zacząć tak, jakbyśmy robili zwrot przez sztag. Czyli zaczynamy na drugim halsie i skręcamy w tą stronę. Tutaj żagle były dosyć mocno wybrane. W odróżnieniu od zwrotu przez sztag nie przerzucamy foka na drugą burtę, tylko zostawiamy go w tym przypadku na prawej burcie. Grota dajemy na luz i jak skręcimy dalej, jacht ustawi się w dryfie. Przy pierwszych dwóch podejściach mieliśmy ciągle dużą prędkość i po wyłożeniu płetwy sterowej jacht ustawiał się dziobem do wiatru. Chciał z powrotem przejść linię wiatru. E, <clears throat> dlatego na chwilę prostowałem ster. Co to daje? Prostujemy ster w takiej pozycji, że fok działa na wstecznym, a grot nie pracuje. Jak wyprostuję ster, jedyna siła działająca to ta na foka i będziemy wytracać prędkość. Gdy wytracimy już całkiem prędkość, będziemy stali w dryfie.
Podstawowy sposób wyjścia z dryfu to odejście na ten sam hals. Po prostu zwalniamy oba hamulce, czyli dajemy prawy foka szot luz. Ja wyprostuję płetwę sterową, wybierzemy żagle z lewej strony i płyniemy prosto. Prawy foka szot luz,
Jest prawy foka szot luz?
lewy foka szot wybieraj.
Jest prawy foka szot wybieraj.
Zabieram sobie grota do kursu. Przesiadam się, żeby siedzieć po prawidłowej stronie, czyli po nawietrznej, i płyniemy prosto. Stanę teraz w dryf jeszcze raz i pokażę Wam, jak odejść na drugi hals, ale może najpierw zrobimy zwrot przez rufę. Drugim sposobem wyjścia z dryfu, jeżeli nie mamy miejsca, żeby wyjść na ten sam hals, chcemy szybko zawrócić, jest wyjście na przeciwny hals ze zwrotem przez rufę. Wtedy zostawiamy foka z tej strony, wychylamy ster na drugą burtę i resztę robimy tak jak przy zwrocie przez rufę, czyli jak będziemy mniej więcej w baksztagu, wybieramy grota do diametralnej, żeby nie uderzył na drugą stronę zbyt dużym impetem. A nie. Erwin, uważaj na talię. Poluzuj prawy szot do baksztagu. I jesteśmy na drugim halsie. Nie uderzyliśmy w żaden z tych jachtów. Czyli wyjść z dryfu możemy na dwa sposoby. Pozostając na halsie, na którym byliśmy, albo ze zmianą halsu. W wyjściu na hals, na którym byliśmy, nie ma niczego specjalnie skomplikowanego. Po prostu zwalniamy oba hamulce, to znaczy prostujemy ster i luzujemy foka. Następnie wybieramy obydwa żagle do kursu, którym chcemy płynąć, w tym przypadku pół wiatru, i płyniemy dalej. Jeżeli chcemy wyjść na przeciwny hals, ponieważ tak jak w naszym przypadku tutaj była jakaś przeszkoda, najpierw wychylamy ster na drugą burtę. Jacht zaczyna skręcać, robimy standardowy zwrot przez rufę, czyli w tym miejscu zaraz będziemy przerzucali grota. Fok już tutaj złapał wiatr. I po zwrocie przez rufę jesteśmy w baksztagu Grot już jest wyluzowany. Fok też nie musi być w baksztagu wybrany tak mocno, więc foka też luzujemy i odpływamy dalej baksztagiem. Manewrem stawania w dryf kończymy cykl odcinków poświęconych manewrowaniu jachtem na żaglach. W kolejnych odcinkach skupimy się już na manewrach portowych na silniku.
Zapraszamy.
Zobacz inne nasze filmy lub zapisz się na szkolenie żeglarskie na stronie w w w kropka lazy jack kropka pro.